Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Para liczb x i y jest rozwiązaniem układu równań takiego jak tutaj podany. No i musimy znaleźć sobie a. Jak tego dokonać? No to podstawiamy za x dwójkę, za y też dwójkę. Czyli w pierwszym równaniu mamy a razy 2 plus 2 daje nam 4. W drugim równaniu mamy minus 2 razy 2 dodać 3 razy 2 równa się 2a. No i trzeba to rozwiązać. Zobaczmy, w pierwszym równaniu mamy 2a równa się 4 odjąć 2, czyli z tego wynika, że 2a równa się 2a równa się 1. A w drugim równaniu mamy tak, minus 2 razy 2 to jest minus 4, dodać 3 razy 2 to jest 6, równa się 2a. Czyli zobaczmy, że też mamy w drugim równaniu minus 4 plus 6 to jest 2, równa się 2a, czyli dzielimy przez 2, a równa się 1. Tak na dobrą sprawę, skoro wiemy, że to jest rozwiązaniem, to wystarczyło podstawić do jednego z równań i od razu byśmy znaleźli a równe 1, odpowiedź B.